Te studia dają największy wzrost zarobków, a ich absolwentów można spotkać w zarządzie prawie każdej dużej spółki. I nie trzeba zdawać żadnego egzaminu, żeby na nie się dostać. Mowa o MBA, Master of Business Administration. Ranking najlepszych programów MBA w Polsce opublikował magazyn Perspektywy. Jak widać, jest zdominowany przez uczelnie warszawskie. Co decyduje o przyjęciu na te programy? Ukończone inne studia na dowolnym kierunku, doświadczenie zawodowe to najważniejszy element, zwykle minimum 4 lub 5 lat, a dodatkowo płynna znajomość języka angielskiego i rozmowa kwalifikacyjna. Studia zwykle trwają 2 lata, a ich cena w Polsce waha się od 40 do 80 tysięcy, przynajmniej tych najlepszych. Niemal identyczne wymagania stawiane są kandydatom w najlepszych programach MBA na świecie. Z tym, że dochodzi jeszcze dobry wynik z testu GRE lub GMAT, do których linki załączam w komentarzu. A za tydzień o tym, czego można nauczyć się na takich studiach. Te studia dają największy wzrost zarobków, a ich absolwentów można spotkać w zarządzie prawie każdej dużej spółki. I nie trzeba zdawać żadnego egzaminu, żeby na nie się dostać. Mowa o MBA, Master of Business Administration. Ranking najlepszych programów MBA w Polsce opublikował magazyn Perspektywy. Jak widać, jest zdominowany przez uczelnie warszawskie. Co decyduje o przyjęciu na te programy? Ukończone inne studia na dowolnym kierunku, doświadczenie zawodowe to najważniejszy element, zwykle minimum 4 lub 5 lat, a dodatkowo płynna znajomość języka angielskiego i rozmowa kwalifikacyjna. Studia zwykle trwają 2 lata, a ich cena w Polsce waha się od 40 do 80 tysięcy, przynajmniej tych najlepszych. Niemal identyczne wymagania stawiane są kandydatom w najlepszych programach MBA na świecie. Z tym, że dochodzi jeszcze dobry wynik z testu GRE lub GMAT, do których linki załączam w komentarzu. A za tydzień o tym, czego można nauczyć się na takich studiach.